Cześć, witam Was na kanale Smart-Test. Marka Neoline wprowadziła właśnie na rynek dwa najnowsze modele wideorejestratorów samochodowych. Są to modele na 2024 rok i jak widzicie, jest to model WOWCAM oraz Flash 2K. Kamera Flash 2K, jak sama nazwa sugeruje, jest to kamera 2K o bardzo dobrej rozdzielczości. Natomiast model WOWCAM ma rozdzielczość Full HD, natomiast jego główną zaletą są bardzo małe gabaryty, jak widzicie. Na początek oczywiście jak zwykle zapoznajmy się z zawartością poszczególnych zestawów, a następnie pokażę Wam budowę, wykonanie tych kamer, pokażę Wam też aplikację mobilną do obsługi tych kamerek. No i na koniec oczywiście będziecie mogli zobaczyć sobie też filmy z przejazdów zarejestrowanych za pomocą tych urządzeń. No i zaczynamy od modelu WOWCAM, czyli tej najmniejszej kamerki. Zobaczcie, w zestawie mamy kamerę, zasilacz, mamy dodatkową taśmę 3M do przymocowania tej kamery do szyby. Jest też folia elektrostatyczna. Ja polecam stosować tą folię, a nie przyklejać kamery bezpośrednio do szyby. No i mamy też instrukcję obsługi, oczywiście w języku polskim. I to jest cała zawartość zestawu, więc teraz może zobaczmy sobie budowę i wykonanie tej kamerki. Kamerka bardzo mała, zobaczcie. W porównaniu na przykład do bateryjki jest to zwykła bateryjka 3x A. Zobaczcie, ta sama wysokość. Natomiast no oczywiście jeżeli chodzi o grubość, no to ta kamera jest nieco grubsza, natomiast bardzo, bardzo małe gabaryty. Na froncie mamy obiektyw kamery. Po mojej prawej stronie jest złącze USB do zasilania tej kamery, USB typu C, dioda informująca o pracy kamery oraz przycisk Power. Po lewej stronie mamy jeden przycisk służący do włączenia i wyłączenia mikrofonu w tej kamerze. Od spodu głośnik oraz mikrofon. Jeżeli chodzi o tutaj górną część, to po otwarciu, jak widzicie, mamy tutaj gniazdo czytnik kart micro SD. No i co ważne, tą kamerę, jak widzicie, możemy bez problemu zamontować na pionowej szybie. Bardzo małe gabaryty, więc schowamy ją gdzieś za lusterkiem, nie będzie przeszkadzała. Praktycznie będzie ona niezauważalna. Tak więc świetne rozwiązanie, jeżeli chodzi o konstrukcję dla osób, które szukają małej, nie rzucającej się w oczy kamery. Teraz drugi zestaw, czyli Flash 2K. W zestawie oczywiście również mamy kamerę, mamy zasilacz, druga taśma 3M do zamontowania kamery. Jest też folia elektrostatyczna, tutaj nieco większa. No i instrukcję obsługi również, jak widzicie, w języku polskim. Jeżeli chodzi o budowę i wykonanie tej kamerki, ona jest tutaj, jak widzicie, nieco większa, natomiast nadal jest to mała kamera, którą bez problemu schowacie gdzieś za lusterkiem w samochodzie.
Na froncie obiektyw, mamy też mikrofon, głośnik, no i zobaczcie, złącze USB do zasilania tej kamery, czytnik kart microSD pod spodem. Po przeciwległej stronie mamy jeden przycisk tutaj do uruchomienia kamery. No i tutaj od tyłu mamy jeszcze wyświetlacz, na którym będziemy mieć podgląd obrazu z kamery. Natomiast nie ma tutaj możliwości ustawiania jakiejś funkcji kamery z pozycji samego urządzenia. Wszystko będzie ustawiane z pozycji aplikacji mobilnej. To Wam za chwileczkę pokażę. Warto tutaj zwrócić jeszcze uwagę na ten uchwyt, który przyklejamy do szyby. Jak widzicie, w przypadku tego wideorejestratora, tej kamerki, nie możemy tutaj ustawić kąta prostego. Tak więc jeżeli macie pionową szybę w samochodzie, no to będziecie mieć tutaj problem z prawidłowym zamontowaniem tego wideorejestratora. Tyle jeżeli chodzi o budowę, wykonanie. Teraz może kilka takich najważniejszych informacji technicznych, a mianowicie oczywiście o rozdzielczościach Wam już powiedziałem, czyli mamy tutaj kamerę Full HD i kamerę 2K. Natomiast obie kamery nagrywają w pętli, obie mają tryb parkingowy z funkcją timelapse. Obie kamery mają wbudowane Wi-Fi i obsługę z aplikacji mobilnej. Natomiast jeżeli chodzi o obsługę karty microSD, to ta mniejsza kamerka obsługuje karty do 128 GB, natomiast ta nieco większa do 256 GB. Tak naprawdę obie kamery posiadają wszystkie funkcje, jakie powinien posiadać wideorejestrator samochodowy. Tak więc pod tym względem OK. I teraz przechodzimy do aplikacji do zarządzania tymi kamerami. Jeżeli chodzi o kamerę WOWCAM, to mamy aplikację NEOLINE Connect. Natomiast w przypadku kamery Flash 2K mamy aplikację Road Video. Zaczynamy w takim razie od tej kamerki mniejszej, kamerki WOWCAM. I zobaczcie, uruchamiamy sobie aplikację. Nie musimy tutaj żadnego konta zakładać, nie musimy się rejestrować. Wystarczy tylko, że pobierzemy i zainstalujemy tą aplikację. Klikamy teraz połączenie. Oczywiście musimy też uruchomić kamerę, czyli musimy podać zasilanie. Ja skorzystam tutaj z ładowarki, ponieważ nie jesteśmy teraz w samochodzie. I zobaczcie, po podłączeniu zasilania kamera automatycznie nam się uruchamia. Ponieważ mam już zamontowaną wewnątrz kartę microSD, to automatycznie nastąpi też rozpoczęcie nagrywania, rejestrowania obrazu przez tą kamerę. Teraz wróćmy do aplikacji. Jak widzicie, musimy teraz się połączyć z naszą siecią Wi-Fi, czyli przechodzimy do ustawień sieci Wi-Fi w telefonie i odszukujemy sieć NEOLINE WOWCAM. Klikamy połączenie. Ponieważ ja już tutaj wcześniej wpisałem sobie hasło do tej sieci, to nie musiałem teraz tego robić, natomiast Wy oczywiście wpisujecie hasło. Jest to hasło od 1 do 10, zapisane jest w instrukcji obsługi. Wracamy do aplikacji, klikamy teraz na połączenie.
No i zobaczcie, kamera od razu jest połączona. Możemy przejść do odtwarzania obrazu online, czyli możemy zobaczyć obraz z kamery na wyświetlaczu naszego tutaj telefonu. Jak widzicie, bez problemu nam się ten obraz pojawił. Możemy oczywiście ten obraz wyświetlić na pełnym ekranie i sobie podglądać na przykład drogę, trasę, jaka będzie rejestrowana. No i oczywiście tutaj z tej opcji możemy też wykonać na przykład zdjęcie. Jak widzicie, automatycznie rozpoczęło się też nagrywanie materiału wideo na kartę microSD. Wychodzimy z tej zakładki i teraz zobaczcie, druga zakładka to jest aktualizacja oprogramowania. Jeżeli by się jakieś nowe pojawiło, to możemy sobie bardzo łatwo tą kamerę zaktualizować. I trzecia zakładka. Mamy tutaj dostęp do zapisanych plików. I tutaj, jak widzicie, mamy już zarejestrowane materiały, które nam się przed chwileczką zapisały. Podobnie jeżeli chodzi o zdjęcia, jeżeli jakieś tutaj wykonamy, to będziemy też mieć tutaj je zarejestrowane. Tryb wideo, tryb parkingowy, czyli wszystkie nagrania z trybu parkingowego i pliki zabezpieczone przez G-Sensor, które nie będą nadpisywane, które zarejestrują się na przykład w przypadku jakiejś kolizji, jakiegoś uderzenia czy jakiegoś nagłego zdarzenia. Tak więc bardzo prosta, przejrzysta obsługa. Teraz sobie wyjdźmy do głównego ekranu i tutaj mamy jeszcze jedną zakładkę ustawienia samego wideorejestratora. I teraz zobaczcie, pierwsze dwie zakładki to jest zmiana nazwy sieci Wi-Fi rozsyłanej przez ten wideorejestrator oraz zmiana hasła do tego wideorejestratora. Trzecia zakładka, możemy włączyć audio, czyli nagrywanie z dźwiękiem lub też bez dźwięku. Do tego mamy też przycisk na samym wideorejestratorze, więc możemy to zrobić też bardziej prosto. Kolejna zakładka, G-Sensor. Możemy go włączyć, wyłączyć i ustawić jego poziom czułości. Niski, średni i wysoki. Ja zazwyczaj polecam ustawić poziom średni, żeby zbyt często te nagrania nam się nie zapisywały w tym katalogu zabezpieczonym. Segmentacja wideo, czyli jak długie mają być klipy zapisywane przez ten wideorejestrator. I jak widzicie, dość klasycznie 1 minuta, 2 lub też 3 minuty. Znacznik czasowy na nagraniach, tryb timelapse to jest tryb poklatkowy, który możemy włączyć przy trybie parkingowym. No i właśnie ten tryb parkingowy, który możemy sobie uruchomić na tym wideorejestratorze. Natomiast kolejny raz przypominam, w przypadku wideorejestratorów samochodowych, jeżeli chcecie korzystać z trybu parkingowego, to musicie zapewnić stałe zasilanie dla takiego wideorejestratora, najlepiej za pomocą specjalnego modułu zasilającego, który możecie sobie dokupić na przykład w sklepach motoryzacyjnych. Formatowanie karty microSD oraz przywracanie kamerki do ustawień fabrycznych. Tak więc jak widzicie, bardzo prosta, bardzo przejrzysta aplikacja, chyba nikt nie będzie miał z nią żadnego problemu. Oczywiście z pozycji aplikacji możemy też zatrzymać lub też wznowić nagrywanie. Ok, przechodzimy teraz do naszej drugiej kamerki, czyli kamerki Flash 2K.
No i znowu zasymulujemy sobie przekręcenie stacyjki poprzez podanie zasilania, zasilacza i zobaczmy, kamera nam się uruchamia i jak widać od razu rozpoczyna nagranie. Na wyświetlaczu widzimy obraz z kamery. Widzimy też, że kamera rozsiewa sygnał Wi-Fi. Mamy włączony mikrofon oraz zamontowaną wewnątrz kartę micro SD. Więc teraz przejdźmy sobie do aplikacji mobilnej, aplikacja Road Video. Tutaj również nie musimy się rejestrować w tej aplikacji. Klikamy podłącz kamerę i znowu wyszukuje nam się sieć Wi-Fi rozsyłana przez tą kamerę. Tym razem jest to Neoline. Tutaj mamy 511 96 i tak dalej. Łączymy się z tą siecią, również wpisujemy sobie klucz do tej sieci od 1 do 10. Też znajdziecie go w instrukcji obsługi. No i wracając do naszej aplikacji, zobaczcie, od razu mamy już dostęp do obrazu z kamery. I tutaj również, jak widzicie, widzimy obraz z kamery. Możemy też ten obraz wyświetlić sobie na pełnym ekranie. I też możemy sobie tutaj przejść do zarządzania tą kamerą, czyli możemy na przykład wyłączyć mikrofon w tej kamerze bardzo łatwo. Możemy sobie wykonać zdjęcie, możemy też wstrzymać i wznowić nagrywanie materiału wideo. Ustawienia kamery. Tutaj mamy nieco więcej ustawień, ponieważ tutaj kamera jest bardziej zaawansowana. I zobaczcie, nagrywanie dźwięku lub też nie, głośność, regulacja głośności możemy ją zwiększyć, zmniejszyć, rozdzielczość wideo domyślnie 2K, natomiast możemy ją obniżyć do Full HD, jeżeli byśmy potrzebowali. Opcje nagrywania w pętli i tutaj do wyboru mamy 1 minuta, 2 lub 5 minut, czyli tutaj nieco inaczej. Numer tablicy rejestracyjnej możemy sobie tutaj wpisać, wówczas na nagraniach będzie się tam wyświetlał nasz numer tablicy rejestracyjnej. G-Sensor, możemy go włączyć, wyłączyć i ustawić poziom niski, wysoki lub też średni, więc może sobie ustawmy właśnie ten poziom średni. Nazwa sieci Wi-Fi też możemy ją zmienić, hasło do sieci Wi-Fi też możemy zmienić, jeżeli będzie taka potrzeba. Podgląd wersji oprogramowania, opcja formatowania karty i przywrócenie kamery do ustawień fabrycznych. No i wracamy do głównego ekranu i jeszcze może zobaczmy sobie pliki z kamery. W tym miejscu mamy podgląd naszych nagrań, mamy też podgląd zdjęć, podgląd zablokowanych nagrań przez G-Sensor oraz nagrania z trybu parkingowego. Tak więc, jak widzicie, również zostało to wszystko bardzo czytelnie pogrupowane. Tak więc, jeżeli chodzi o aplikację i konfigurację tych kamer, to jak widzicie, jest to banalnie proste. Tak naprawdę wystarczy tylko włożyć kartę SD, przykleić kamerę do szyby i już można z niej korzystać. Ok, no to co? Zobaczmy w takim razie sobie nagrania z przejazdów.
Ok, jesteśmy już po testach. Mieliście okazję zobaczyć kilka przykładowych nagrań zarejestrowanych za pomocą kamery WOWCAM oraz Flash 2K w warunkach zarówno dziennych, jak też nocnych. Ocenę tych nagrań oczywiście pozostawiam Wam. Tak więc piszcie w komentarzach, dzielcie się swoimi uwagami, spostrzeżeniami odnośnie tych kamerek. Same kamerki bardzo moim zdaniem ciekawe, przede wszystkim bardzo małe, możemy bardzo łatwo je schować gdzieś za lusterkiem, banalnie proste w obsłudze. No i kamery tak naprawdę bezobsługowe, wystarczy zamontować i tak naprawdę zapomnieć, że taką kamerę posiadamy, aż do momentu, kiedy będziemy potrzebowali wykorzystać nagranie z takiej kamery. Z mojej strony na dzisiaj to by było już tyle. Ja Wam bardzo dziękuję za uwagę. Jak zwykle proszę Was o łapki w górę, o subskrypcję kanału i do zobaczenia w kolejnych recenzjach na kanale Smart-Test. Cześć!